Siema wszystkim, z tej strony Sovly, a w dzisiejszym filmie pokażę wam jeden naprawdę bardzo prosty sposób, dzięki któremu będziecie mogli sobie zwiększyć swoje FPS-y, jak i zarówno płynność waszej gry. Mi to bardzo pomogło, znalazłem to na Reddicie, nie trzeba nic pobierać ani nic, jeżeli nie zapomnę, będziecie mieli standardowo link w opisie. Jeszcze tylko przypomnę, żeby każdy zostawił teraz łapkę w górę, 50 łapek w górę to jest nowy film na moim kanale, no i jeszcze pamiętajcie o tym subiku. No i co, ja już zapraszam do oglądania, naprawdę jest warto. Dobrze, więc jedyna rzecz, którą musimy zrobić, to kliknąć przycisk Windows oraz R. Teraz wyświetli Wam się takie okienko uruchamianie i wpiszcie tutaj procent local appdata procent. Klikamy tutaj OK. Teraz szukamy sobie takiego folderu jak Fortnite Game, następnie Saved, następnie Config, Windows Client i szukamy pliku Game User Settings. I teraz są dwie możliwości w tym momencie. Możecie mieć tutaj dużo plików, będziecie musieli to znaleźć, albo będziecie mieli jeden, tak jak ja. Ci, co nie mieli już dawno restartowanego kompa, to mieli raczej więcej tych plików, więc klikamy sobie na początku prawym właściwości i musimy mieć tutaj zaznaczone, odznaczamy, przepraszam, to tylko do odczytu i wchodzimy w to. Dajemy edytuj i tutaj musicie zjechać na dół, aby znaleźć tutaj sobie właśnie taki nawias kwadratowy i takie tutaj, no takie po prostu rzeczy pod nawiasem kwadratowym. Tutaj powinniście mieć 3. I teraz co trzeba zrobić, żeby Wam po prostu jednym prostym sposobem wpisanie jednej liczby, a mianowicie zera, naprawić po prostu wasze FPS-y, żeby było ich więcej. Musimy sobie po prostu SG Shading Quality zamiast 3 dać na 0. W tym momencie mamy już przyspieszoną grę na maksa, ale jest jedno ale, ponieważ możecie tego nie mieć. Co zrobić, jak tego nie macie? Będziecie mieli to w przypiętym komentarzu, jeżeli tego nie macie, po prostu kopiujecie to i wklejacie sobie tutaj pod ten Scalability Groups, no i wszystko będzie git. Więc dajemy sobie plik, zapisz, zapisujemy to koniecznie, zamykamy już, by jest wszystko dobrze. Tylko do odczytu, aby Fortnite nam nie zmienił tego. No i naprawdę, teraz wasza gra została maksymalnie przyspieszona, nie musicie nic pobierać ani nic. Także ja już Wam dziękuję za oglądanie, taki krótki poradnik, ale mam nadzieję, że każdemu pomoże. Mi to pomogło, naprawdę mam teraz płynność gry na streamie, mi nic nie laguje. Więc ja już dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o tych lajkach i subiku. Siema!